Uwaga, dzisiejszy film będzie wyśmiewać Disneya. Cześć, jestem Chong Cheng. Ching. Znaczy, ja jestem Chong Ching. Nazywam się Chong Ching i jestem czarnoskórny. W oryginale jestem zielony, ale
Muszę być poprawnie politycznie.
A no i jeszcze jest mój czarnoskóry kolega Pink Freddy, który też w oryginale ma inny kolor skóry, ale
musimy być poprawnie politycznie.
No i właśnie, a razem z nim jestem gejozą. Bo musimy być poprawnie. Dobra, a tak poza tym, o, cześć Baba Burak. Cześć, jestem Baba Burak. Jestem czarnoskóra, jestem Afrykanką, jestem Chińczyką, jestem Japonką, jestem Induską, jestem kosmitką, jestem kobietą, jestem lesbijką, jestem kozą, jestem gównem, jestem klaunicą, jestem... Dobra, wszyscy zrozumieli. Jesteś największą hybrydą Disneya. No. To ja idę dalej. Cześć, czarnoskór... Ej, zaraz, ale ty naprawdę jesteś czarnoskóry. Ej, no racja, coś mi się to nie zgadza. No. Hmm. Dobra, już mam pomysł, będziesz Chińczykiem, ale to białym Chińczykiem. Dobra. Cześć, biały Chińczyku.
A cing chang chong ging gang bang gang gang gong gong
gacie ściągaj, bang gang bang gang bang gang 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 gang. Eee, cześć. A, ale to jestem smutny, ponieważ moja trąba bomba nie jest prawdziwa. Czemu ty śpiewasz? Bo każda postać w Disneyu musi śpiewać jak debil. Aha. Cześć, jestem kotem z tego filmu musicalowego Koty i muszę tak śpiewać. Cześć, niby jestem gorący, ale w głębi duszy jestem zimny.
Ach, przynajmniej przy tym kolesiu mogę y, mieć spokój od piosenek. Szkibidi, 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 toilet. No nie mogę! Coś cię gryzie, trząk, trzynk? Tak. A co? Po prostu te disneyowskie piosenki już mnie wnerwiają. A, wiem, co ci poprawi humor. Co mi niby poprawi humor? Piosenka.
Zamknij kurwa ryj!
Dobra, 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 dobra. Cześć, jestem mądrą głową Lego. Jesteś dosyć jebitną głową Lego. No. I wiesz, co zamierzam zrobić? Co? Zaśpiewać piosenkę. Nawet nie próbuj, skurwielu jeba. Okej. Czego chcesz? No po prostu ci pokażę gadżety w moim łbie. Bardzo kulturalnie to otworzyłeś. Prawie byś mnie tym... E, e. Przepraszam bardzo, ale co to niby ma być? Eee, pewnie jakaś dziewczynka to zostawiła w naszym domu i ktoś schował to mo- do mojej głowy. Jaka niby dziewczynka? No mamy kuzynki. A no tak, ra... A, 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 Jestem zły. O nie! Nie masz czelności się do mnie zbliżać! Mam broń! Ej, ta twoja broń będzie zbędna. Cóż, nic ci nie da. Czemu jesteś zły? Ech, kiedyś jak mister Twisted Bonnie był malutki, to ja byłem jego ulubioną zabawką, a dzisiaj to ty jesteś jego ulubioną zabawką. W rzeczywistości jestem jego ulubionym gadżetem do nagrywania filmików. Bo jakby on jest już prawie dorosły, więc... Ale wiesz, o co chodzi. Tak, wiem. No to więc, żeby pokazać ci, jak jestem zły, zaśpiewam piosenkę. O, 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 o ja piję. O, nie o to mi